Kurwa, połowę hajsu.
Poczekaj, nie zaczynaj jeszcze. Nie zaczynaj. Niech się połączy z serwerem, bo się rozłączyło.
Pierdolisz, kurwa. No, zwykły nagrywa, kurwa.
No patrz! Debilu, kurwa, nie widzisz, że live? O, jest. Stuknij, aby się udostępnić transmisję znajomym. No i co? Debilu, kurwa. No już leci, stary! Jest na żywo, patrz po piętnaście minut, stary. Ej, i to jest zapierdalanie szakala. Jedziemy z tematem. On przegrał zakład. Przegrał zakład tego browara. Picie na rułę. Oczywiście ja, fitness, fitness club. Fitness wygrał, no nie? A to tylko był lightowy. Jeszcze mu zostało osiem pompek. osiem jeszcze. siedem.
Dziesięć!
sześć.
Kurwa, dziesięć. Było dziesięć, dopiero.
Co mówisz, szakala? Powiedz, co mówisz do mikrofonu.
Bo ty skurwysynu masz...
Patrz teraz. No, dawaj, co puszczę na żywo, stary.
Bo ty skurwysynu masz za szeroki, kurwa, przełyk.
Nie wyłączaj tego, nie wyłączaj mi tego.
Tego pierdolonego...
Nie wyłączaj mi tego, proszę cię, szakal. Patrzcie, szakal. Dobra, patrzcie tu. Włącz.
Dość, kurwa.
Podaj tego. To leci nadal, popatrzcie. Na żywo, widzisz to, co tu piszę na żywo i lecą sekundy ci mówię, to jest na żywo, stary. Jaki jest debil. Jaki jest przechuj, stary. Myszkę mi daj. To jest na żywo, debilu, ja to co ja kręcę, stary.
No to włącz, no to włącz na żywo, kurwa.
Daj mi myszkę, włącz mi myszkę. Debilu, co tu pisze? Na żywo, kurwa? Co tu pisze, kurwa?
Wypierdolisz, kurwa.
Sekundy lecą, ja na nagrywam, no nie? Debilu, wszyscy, co wejdą na mój kanał na YouTubie, stary, oglądają to na żywo, no nie? Popatrzcie, nadal czas leci. Leci czas?
No i chuj.
No, ale to jest na żywo cały czas, stary, no nie?
A ktoś to ogląda teraz?
No nie wiem, się okaże, jak wejdziemy na moje konto.
Wyjeb.
Zajebista nuta. Jeszcze jeden, a, jeszcze jeden skręt.
Pierdolona, skurwiała myszka. Normalnie bym wyjebał, kurwa, teraz rzucił. Nowa bateria. Ale kurwa nie byle jaka, bo kurwa jakieś gówno Alkaina, nie?
Nie byle jaka materia. Do hemp gru. Co, gdzie chodzisz? Stary, skąd chodzisz? Skąd pochodzisz, jaka?
W stronie.
Z Ustronia. Szka masz. Co u ciebie? Co u ciebie? Powiedz, co u ciebie.
U mnie myszka, kurwa, nie działa.
Czekaj. Co u ciebie?
Tyle u mnie jest, kurwa. Pierdolona.
Później. Jak moi starzy są na żywo na moim koncie, to będą jaja. Masz, stary. Sorry. Wznawianie transmisji.